A, jest już, no witam, to jest drugi odcinek yy, serii tej maturalnej.
Siema.
Yy, no i właśnie zakończyliśmy na yy, Jarosławie Andrzejewskim na zadaniu dziewiątym. No, został jeszcze do przeczytania ten tekst, yy, tobie go oddaję.
Tak.
I ja będę tutaj liczył, bo tu w jednym zadaniu będzie ile razy pojawia się słowo na K, więc przeczytajmy sobie.
Dobra. Zjeba. Jarosław Andrzejewski. Słuchajcie, ja z tego rezygnuję. Ja rezygnuję z tego, ponieważ uważam, że YouTube dyma ludzi. Także inne strony jebią ludzi w dupę, kopią, a ja nie mam zamiaru w tym uczestniczyć. Dlatego słuchajcie, ja z tego w ogóle rezygnuję. Wiem, widzowie, może, może kurwa, może was zawiodę, ale niestety, no słuchajcie, kurwa, no tak jest, jaka jest prawda, no. Dymią nas na kasę, nie chcą wypłacać, albo wypłacają, to nie wiadomo kiedy będzie i tak dalej. Nie, jeżeli będę miał dowód, kiedykolwiek, kiedy ktokolwiek wpłaci mi, wypłaci mi pieniądze, to chętnie wam pomogę i pokażę. Natomiast teraz mam inne obowiązki. Kończę, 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 kurwa, te rozmowy z wami. Co by nie było. No, ewentualnie live'a zrobię. No, zrobię live'a, no dobra. No, zrobię live'a może. Może nawet jutro, słuchajcie, widzowie. Widzicie, jaka pogoda. Skurwiała. Bo jestem skurwiały, tak. Także w pale się nie mieści. I mam tego już kurwa dosyć. Tego kurwa jebanego oszustwa. <laughs> Ze strony YouTube i ze strony kurwa innych stron, nie? Także mówię wam. A, jak chcecie, to dzwońcie. Dzwońcie i dzwońcie i dzwońcie i dzwońcie. I kurwa już. Ja już nie <laughs> nabiorę, kurwa. Ja już się nie nabiorę, kurwa. Dzwońcie. Nawet kurwa, że jesteście kurwa z tego, dzwońcie, kurwa. Nawet, że jesteście kurwa z po z tego, <laughs> jak on się nazywa, kurwa, z populacji zwierząt. Albo kurwa, dzwońcie z tego, <laughs> że jesteście, kurwa, jak to się nazywa, bo zaraz kurwa wku- się wku- bo zaraz się kurwa wkurwię. Jeszcze raz, kurwa, chłopie, do mnie zadzwonisz, to ja cię znajdę, że jesteś kurwa skąd? Z B, z kurwa z tej drugiej stacji. Niby, że tam nie, nie, dzwoń do mnie, kurwa, że jesteś kurwa z tego, jak on się nazywa, e, blu, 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 Białystok Żubra. Dzwoń, dzwoń, chłopie, kurwa, dzwoń. Tylko próbuj, kurwa, tak ja ci kurwa mordę ujebię, kurwa, że się w pale nie mieści i to na...
I, i to nie nawet, nie kurwa, a ja, ja nie, <laughs> ja nie na live'ie, tylko zrób mi to kurwa, zrób to kurwa przez telefon. Zrób to, ja odbiorę z chęcią. A jeśli tak kurwa od ciebie kurwa w, dup, w dupę twój, twoją, że twój kanał kurwa wysiądzie. <laughs> Bo, bo ja wiem, jaki masz kanał, to kurwa wiem, cwelu jebany. Bo inaczej nie mogę powiedzieć, jesteś cwelem kurwa, zarabiasz kurwa na kurwa, na Kononie i na Majorze, a twój kanał padanie, kurwa baranie, a ja, ja się wyłączam. Mam wyjebane kurwa. Ja mam inne sprawy kurwa do życia niż twój kurwa jebany kanał i odbieranie od ciebie kurwa skurwiałych telefonów. Jesteś kurwą najgorszą szmatą. To ci mówię od razu. No i tyle co mam do powiedzenia na szybko i na krótko kurwa. I chuj wam dupę kurwa wszystkim. Wszystkich chuj, wszystkim chuj wam w dupę, oprócz widzów dobrych, którzy są potencjalnie normalni. A reszta kurwa jebać ich, jebać, słuchajcie, jebać ich. Jebać takie kurwa fejki i tak dalej. Pierdolić to. Wyjebane mam na was, kurwa. I zaraz się najebie jeszcze browara i proszę bardzo, proszę przychodzić mi tutaj na podwórko i ze mną się bić. Nie ma problemu, kurwa, nie ma problemu, kurwa. Nie widzę, <laughs> nie widzę, kurwa, nie widzę problemu. Ale takie fejki, jak ty robiłeś, kurwa, gnoju jebany, kurwa, takie fejki, jak ty robiłeś, kurwa, gnoju jebany na Majora, na Konona, to już się nawet, nawet, kurwa, ich obronię, chociaż, <laughs> nawet, kurwa, ich obronię, chociaż z nimi dawno nie kon... Konszachtuję, konszachtuję, kurwa. To jesteś najgorszą świnią, jaka może być na świecie, najgorszą świnią, bo kurwa, bo kurwa jesteś po prostu, jesteś kurwą, zrób to, kurwa, na live'ie. Zrób, okradnij, kurwa, cokolwiek, zrób coś, kurwa, zrób coś. Zrób coś złego, będziesz wiedział, czym to śmierdzi, a nie napierdalasz takie, kurwa, telefony głupie. Ty cioto jebana, pierdolona. Ty kurwo jebana, chłopie, kurwa, jesteś ciotą jak nic, autentycznie, jesteś nikim, kurwa. Jesteś ciotą, kurwa, która, kurwa, wymyśla sobie filmiki. Nawet nie filmiki, nagrania. No, ze mną, kurwa, ty szmato, ja ciebie, ja ci jeszcze, kurwa, pos- pozwę do sądu, jak będzie trzeba. Ty kurwo jebana, rozumiesz? Jesteś ciotą, nikim, kurwa, a ja kończę, kurwa, już nagranie, bo po prostu, kurwa, mam tego, kurwa, dość. Mam inne sprawy do, kurwa, do... Mam inne sprawy, kurwa, do zrobienia. Mam wyjebane, kurwa, na takie cioty jak ty. Na razie. No.
E, okej. <laughs> To bardzo mocny tekst jeszcze sprzed przemiany Mexicano T V.
Co chyba widać.
Tak.
<laughs> To jest konkretny film.
Tak.
I konkretny tekst. Dobra, ja szybko policzę, ile padło te magiczne słowo razy. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt sześć razy mi wyszło.
No to odpowiedź D, siedemdziesiąt sześć razy.
Tak. Ach, dobrze, no to D.
E, na podstawie tekstu podaj przykład hipokryzji Andrzejewskiego w temacie odejścia od Uniwersum Szkolnej siedemnaście.
Yy, chyba mi się wydaje to, że kiedyś Meksykan lubił mega trollować, na przykład z tą kukurydzą, co było.
Tak, tak.
Że tak, i właśnie teraz to samo zarzuca komuś, że jakieś tam fake telefony robi. Więc tutaj można, no mówię,
No. Eee,
on trollował szkolną, a teraz ktoś troluje i go obraża.
to co, następne zadanie?
No tak, tak, tak.
Coś trochę cię zacina tak w pewnych momentach, no ale nie wiem. E, dobra, zadanie jedenaste.
No może tak być.
Oceń prawdziwość, prawdziwość poniższych z, z wydarzeń. Pierwsze z wydarzenia. Krzysztof Kononowicz startował w wyborach na prezydenta Białegostoku w dwa tysiące szóstym roku. E, e, drugie. Jan Rodo, Łoś, pierwotnie pojawił się w uniwersum w celu zastąpienia Majora. Trzecie. Główni bohaterowie uniwersum regu- regularnie spierają się nad pół, <laughs> pół, półokrągłością Ziemi.
Eee, chyba wszystkie są poprawne. Mi się tak wydaje, że...
Mm.
Znaczy...
Tak, tak, no, no, no. Bo tu jest tak, e, można wybrać A, B, C.
No tak.
A to jest zdanie tylko drugie poprawne, a pierwsze na pewno jest poprawne.
Tak.
I B jest zadanie, zdania pierwsze i trzecie są poprawne, no ale te z Janem Łoś, Łosiem też było, że miał zastąpić Majora.
Tak.
C, że żadne nie są poprawne, a D, że wszystkie zdania są poprawne, więc no raczej D, że wszystkie.
Wszystkie są, wszystkie są poprawne.
Dobra, zadanie...
Dobrze, napisz... Tak, zadanie dwunaste. Napisz streszczenie terapii Majora liczące czterdzieści sześćdziesiąt słów.
Właśnie teraz nie będziemy się raczej na te słowa ograniczać, tylko o, powiemy.
A, no tak pokrótce sobie opiszemy.
E, tą terapię z Krakowa, tak?
E, tak.
Mm, no to co? Eee, nie wiadomo, jak to jest z wyrolowaniem. E, może naprawdę Monika go wtedy wyrolowała na pieniądze. To tak. E, Monika zaproponowała majorowi e, pobyt w szpitalu e, e, na terapii e, w Krakowie za trzynaście tysięcy złotych, co jest dużą sumą.
W prywatnej klinice.
W prywatnej klinice, tak. Co jest dużą sumą, jak na detoks. E, major nagrywał gnioty e, często. Mówił, że kotki fajne są, że w bilardach czasami, e, nie, w piłkarzyki gra e, z innymi e, właśnie przybywającymi. Nawet pewnego rapera e, polskiego spotkał na właśnie tam Faziego. No. Co jeszcze? No i wrócił. E, Wyszedł z terapii. Pierwsze co zrobił.
No i Las Zwierzyniecki.
Tak, oczywiście, bo musiał, musiał zapić te smutki e, z Moniką i w ogóle, że nie wyszło tam w Krakowie. To nie wiem.
No ja, ja sam akurat no, więcej nic nie dodam. Może, może ewentualnie to, że szczegółów co do tego nie znamy, że wiele takich umów, wiele takich no, szczegółów po prostu nie jest znana. To jest dość, w ogóle cała ta eskapada krakowsko-częstochowska jest mm, raczej, powiedziałbym, w ogóle enigmatyczna. A, ale to właśnie sprzyja chociażby tworzeniom teorii, co się tam mogło stać.
Tak. Major mówił, że e, Monika mu konia waliła podobno. <laughs> E, też w Krakowie.
To, to... Ale to fi- fi- fikcja ogółem.
Fikcja.
Fikcja.
Tak. Fikcja. E, dobra, no to nie wiem. Zadanie trzynaste. Wybierz...
Teraz ja mogę przeczytać z wielką chęcią.
No, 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 czytaj, czytaj.
Wybierz jeden temat i napisz wypracowanie. Temat pierwszy. Nihilizm. Czy koniec ludzkości jest blisko? Rozważ problem i uzasadnij swoje zdanie, odwołując się do przypowieści o synie relacji Kononowicz-Suchodolski oraz wybranego wydarzenia ze Szkolnej siedemnaście. Twoja praca powinna liczyć co najmniej dwieście pięćdziesiąt słów. Krzysztof Kononowicz, Przypowieść o synie. Czy ktoś, ja chcę się zapytać się państwa, czy ktoś miał piec kaflowy? Kiedyś byli piece kaflowe, a teraz pany się porobili.
<laughs>
Pokażę, jakie pany, co to znacza. Mają lewe rączki, nie wiedzą, co to za przyrząd nawet, żeby się spytać się. Opowiem historię i to sprawiedliwą. Ojciec wysłał syna uczyć na księdza, a syn i ojciec dofinansował pieniążkami. Dawał, a syn hulał na kurwy, a i tak chodził na łajzy.
Przyszli wakacje. Przyszli wakacje, przyjechał syn na urlop, no obiadek. Siedli do obiadku, ojciec nie wytrzymał i mówi tak. Synie, co tam się nauczyłeś po łacinie? Powiedz choć słowo. Syn milczy. Dobra, ojciec mówi, to ja ciebie nauczę, synie. Postawił widła, pociągnął wóz do chlewa, otworzył, a bydła kupa gnoju. Świńskiego. <laughs> Wziął syna i mówi tak. Co to za przyrząd? A stali widła. Syn milczy. Postawił jeszcze gumiaki. Syn milczy. Nadal milczy. Ani B, ani chleba chce. To ojciec powiedział. Synie, to ja nauczę. Wiesz, co to jest? Widła. A wiesz, co to? Awrantus. Inaczej gnój. A wiesz, co to? Furantus. Inaczej fura. Bo kiedyś nie było ani ciągników, tylko konie i fury byli. A co to jest? Butantus. Buty gumiaki. <laughs> Nakładaj buty, bierz widła i, no i, i zapierdalaj, synie. A ojciec już na ławce. Sobie starszy człowiek obserwuje, jak syn,
<laughs>
że nie tak rączki miał, ale tak dostał. Wiedział, co to widła, wiedział, co to gnój, wiedział, co to fura, wiedział, co to lejca, koń i tak dalej. Tak samo ja mam człowieka wziąłem. Tylko wie, co to fu, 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 wie, co to alkohol, wie, co to piwko, wódka, a więcej nic nie. Krzysztof Kononowicz w powieść o synie dwa tysiące siedemnaście.
No to jeszcze, bo to trzeba wybrać, no to ja teraz um, wezmę ten drugi temat. E, zinterpretuj podany utwór, e, postaw tezę interpretacyjną i uzasadnij. Twoja praca powinna liczyć co najmniej dwieście pięćdziesiąt słów. Profesor Tomasz Baranowski. Gdzie jest, gdzie jest ten chłopiec i co się z nim stało? Gdzie jest ten chłopiec i co się z nim stało? Gdzie, gdzie sprzedał, gdzie zgubił dziecięce marzenia? Coś się rozsypało, coś rozwiało. Coś wypaliło się w smugi cienia. Gdzie godność stracił, gdzie nauczył fałszu, kto mu odebrał dzieciństwo ufności? Kto go wprowadził w zasadzki pijanego rauszu? Kto sparzył pożądaniem aż do szpiku kości? Gdzie jest ten chłopiec, co był tak lubiany? Czy to, czy to jego już nie ma? Czy to nie ma płomienia? Coś się rozsypało, coś się rozwiało, coś wypaliło się w smugi cienia. Kropka, kropka, kropka.
Profesor Tomasz Baranowski, gdzie jest ten chłopiec i co się z nim stało? Biał-, Białystok, dwa tysiące dziewiętnasty rok.
No, dziś dziewiętnastego listopada, czyli nie aż tak dawno w sumie.
Mm.
No dobrze. No to kto zaczyna?
Zależy też e, na jaki temat.
No tak, ja mam tutaj nihilizm, no i problem, czyli wiadomo, rozprawka. No i yy, czy koniec ludzkości jest blisko? Sami swój problem? Według mnie nie, yy, z racji tego, iż no właśnie, yy, problem odwołuje się tylko i, znaczy problem w ogóle odwołuje się tylko do Majora i jest to yy, cała ta przypowieść o synie, jest tylko tą aluzją, tak, do, do Wojciecha S., który yy, z tą pra- znaczy, który, który rzekomo nie pracuje, tak, tam na szkolnej, tylko właściwie tam przebywa.
Mhm.
I miało to pokazać, znaczy tak rozbudzić trochę takie chęci, czy też napiętnować właśnie te lenistwo, które, które no, się zdarza, tak, w przypadku Majora.
Mhm. Em, nie rozumiem za bardzo, jak zinterpretować ten właśnie e, ten wiersz e, Tomasza Baranowskiego, czy mam to nawiązać, e, o kogo chodzi. E,
Czy yy, teza interpretacyjna, możesz nie wiedzieć, masz pełne prawo. E, Teza interpretacyjna to jest jakby jak interpretujesz yy, ten utwór. No, po prostu. Jak go interpretujesz? To jest taki maksymalny skrót.
nadal nie, nadal tak nie za bardzo wiem, jak, jak, jak to zaim, zaimpre-, to zinterpretować e, ten.
No to trzeba, trzeba razem, no. Trzeba razem. Yy... No, jakby tutaj profesor Baranowski chce zauważyć, że yy, chyba tą degradację yy, młodzieży, tak mi się wydaje, że już te, te, te tytułowe dziecko aha, straciło już pewne marzenia, tak? Straciło marzenia, nauczyło się, co to alkohol i, i, i mówię o takim trochę straconym dzieciństwie, trochę takim niewinnym. Rozumiesz?
Mhm, no.
No właśnie.
Przez e, nałogi. Mm, no to jest właśnie.
Znaczy, no tak, nałogi, może jakieś środowisko.
E,
Ale no rzeczywiście mówi o takiej no właśnie degradacji młodszych pokoleń. No i to w zasadzie tyle.
Tak, w zasadzie tyle. Właśnie zeskroluję jeszcze do końca. Nie, to są liczba punktów.
Tak, tutaj są y, punkty i mamy tak. Oj, przepraszam. Mm, interpretacja rozprawka. A, nawet nie ma w ogóle tego um, karty z tym do, roz, do rozwiązania. Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Tej karty, no, się zaznacza. Aż dziwne. No ale dobra, no. To by było chyba na tyle. Chyba że coś się stało ostatnio w uniwersum? Oj, chyba nie.
Chyba nie, no chyba o Volkswagenie to mówiliśmy, że właśnie, że Konowicz sprzedała Sergiu, no to w tamtym odcinku mówiliśmy.
Tak.
Co można powiedzieć? Czy dzisiaj się coś stało? Nie, dzisiaj to właśnie e, miłość na szkolnej. Konowicz i Major razem jedli śniadanie. E, ostrzygli się i no.
No właśnie było strzyżenie Majora i no, co tu dużo mówić, no ostrzygł się. <laughs> Nie ma jakiejś specjalnej fryzury, ale no
No tak. Na, tak, e, że tak powiem, fryzura na penesa.
tak.
Mm.
No i cóż, następny odcinek już w czwartek. To już niedługo, to już za pięć dni, więc...
Tak. Chociaż z- właśnie bym zobaczył, czy w czwartek. Ja bym zrobił w piątek, bo, ja w, bo mnie w czwartek nie ma niestety i nie będę miał czasu, żeby nagrać.
A, no dobrze, to wtedy kiedy będzie, to będzie.
To no, może w środę, może w piątek. Zobaczy, zobaczy się. Wszystko na spontanie w sumie.
Się, się zobaczy się. Yy, no dobrze, to do usłyszenia.
No. No to na razie widzowie, zostawcie suba, łapkę w dół albo w górę jak chcecie. I komentarz jakiś fajny. No i the besta. Na razie.